Proszę Państwa, e, wszystkich bardzo serdecznie witam. Cieszę się, widząc tu wiele znakomitych osób. Panie profesorze, mamy szczególne powody do tego, żeby panu bardzo serdecznie dziękować za to, co pan dla nas zrobił. Panie profesorze, trwa pan jak opoka. Oto jest Laurus Merenti, który pozwalał sobie panu profesorowi wręczyć w nadziei, że w odpowiednim miejscu na pańskim biurku się znajdzie, panie profesorze.
Serdecznie dziękuję, panie profesorze. Zdaje się, że to jest gest czy nagroda bez precedensu jest w szkole.
Pana profesora i chciałabym wobec tego powitać również w imieniu rektora rodzinę pana profesora, przede wszystkim małżonkę. Bardzo serdecznie witamy.
Szanowni Państwo, czas mierzony za pomocą zegara i kalendarza ma tylko wymiar formalny, przede wszystkim funkcji ministra sprawiedliwości. W tym czasie tak się złożyło, przypadły prace i efekt tych prac kodyfikacyjnych w prawie karnym. Uniknąłem bardzo wielu poważnych wpadek. Dobrze, że pana posłuchałem.
Panie profesorze, składam też panu życzenia w imieniu najstarszej polskiej katedry prawa karnego, katedry Uniwersytetu Warszawskiego.
Szanowny Panie Profesorze, drogi jubilacie, w imieniu członków zespołu redakcyjnego Państwa i brawa.
Uczonego, badacza, eksperta, ministra sprawiedliwości, sędziego Sądu Najwyższego. Niech mi będzie wolno dorzucić do tych jeszcze jedną, myślę, że nie mniej ważną rolę, mianowicie członka Komitetu Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk. Wiemy, był dla Pana źródłem kolejnych młodości.
Z dziką przyjemnością, żeby nie powiedzieć z dziką radością, e, <laughs> przedstawiam e, najlepsze życzenia e, i przekazuję najlepsze życzenia w imieniu dyrekcji e, Instytutu Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk, Rady Naukowej Instytutu i całej społeczności, e, wszystkich pracowników Instytutu Nauk Prawnych Prawniczego. Tak Pana widzimy i z najlepszymi życzeniami.
Panie profesorze, w imieniu sędziów Trybunału Konstytucyjnego oraz w imieniu własnym z prawdziwą i szczerą radością pragnę złożyć panu najserdeczniejsze gratulacje z okazji tego wspaniałego jubileuszu.
Zwłaszcza że życie zaczyna się dopiero po osiemdziesiątce, jak mawiał Jan Nowak-Jeziorański, to przecież naszym zdaniem jest to jednak szczególna okoliczność godna celebracji.
O jednym się pan pewnie domyśla, to jest krawat. Krawat. Krawat.
Dziwnie brzmi, że mówię to w państwie, które w swojej charakterystyce konstytucyjnej ma określenie demokratyczne państwo prawne, ale tak jest.
Bardzo serdeczne podziękowania przekazuję panu profesorowi. Gratulacje, wyrazy wdzięczności od koleżanek i kolegów sędziów Sądu Najwyższego.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, wielcy, wielce szanowny Panie Profesorze, mam zaszczyt przeczytać list gratulacyjny od ministra sprawiedliwości Krzysztofa Kwiatkowskiego, a także osobistej sympatii, podpisał Krzysztof Kwiatkowski, minister sprawiedliwości. Oczywiście ja osobiście dołączam się do wszystkich tych życzeń.
Proszę bardzo. Pani profesor Kunicka-Michalska, proszę bardzo.
Otóż miałam zaszczyt i przyjemność współpracować z panem profesorem przez długie lata w Instytucie Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk w Zespole Prawa Karnego.
Nie dostrzegam kolejnych chętnych do zabrania.
Szanowny Panie Profesorze, Szanowni Państwo, mam zaszczyt odczytać fragmenty listów skierowanych do Pana Profesora z okazji jubileuszu. Przyjaźń i życzy Panu Profesorowi dalszych sukcesów w działalności naukowej, redakcyjnej oraz w życiu osobistym.
Panu najserdeczniejsze życzenia w imieniu wszystkich studentów Akademii Leona Koźmińskiego, a także wyraz ogromnej wdzięczności za Pana poświęcenie i zaangażowanie w życie akademickie naszej uczelni.
Pani Anna Krasowska, prawniczka.
Myślę, że jestem w stanie wszystko podsumować. Bardzo dziękuję.
Profesora autorstwa artystów akademików pięknych.
Ani sekundy nie pozowałem.
Szanowny Panie Profesorze, Szanowni Państwo, pozwalam sobie wtargnąć na scenę jubileuszu z bronią w ręku.
Wziąć jeszcze udział w co najmniej kilku jubileuszach, jubileuszach przyjaciół i kolegów. Dziękuję Państwu serdecznie.
Nieprzespanej nocy znojnej jeszcze mam na ustach ślad rudego Antka na ulicy Gnojnej żebrał się ferajny.
Zostało tu powiedziane, że chyba dodawać niczego nie trzeba.
Panie profesorze, wszystkiego dobrego. Najserdeczniej dziękuję panie.